Halo, witajcie serdecznie w drugim, znaczy w pierwszym odcinku zaraz właśnie Brickpot Protocol. Dzisiaj ze mną jest Monika, przywitaj się.
Monika się wita.
I dzisiaj właśnie chciałbym zostać policjantem. Tutaj, jak widzicie, wszedłem na komendę.
Ale on ostatnio był złodziejem.
Halo?
To złodziej nie może zostać policjantem.
Wiem, ale poczekaj, bum.
Bo ukradł samochód.
No wiem, to jest szacuneczek. Takie rzeczy to się ceni. Trade. Ja chciałem zostać jako policjant dzisiaj. Gdzie tutaj się... Poczekajcie. Dobra, ja pojadę do ciebie, oki?
Jestem na lotnisku. Musisz mnie stąd zabrać, bo ja nie lubię latać.
Dobra.
A czym przyjedziesz? No.
Chyba tym radiowozem.
No tak, ktoś pomyśli, że przyjechałeś po mnie, bo że coś przeskrobałam. A ja jestem niewinna.
Na syrenach.
O, jakiś tu się zbliża.
Mam jedną gwiazdkę.
Dobra, rozglądam się i patrzę.
Dobra. Jesteś na posterunku policji, akurat mnie policja goni. Bo ukradłem radiowóz, ale to nic, coś.
Ukradłem kilo mąki z Biedronki.
Tutaj trzeba było skręcić. Dobra, jadę.
Przy znaku 30 jestem.
Przy znaku 30, okej. Chyba tutaj zawsze jest znak 30, więc to się chyba tak bardziej
Wszędzie jest. Co to jest?
Czekaj. Tu jakieś drzewka. Poczekaj. Stój tam, gdzie stoisz. Ja tutaj zaraz podjadę. A jestem
Gdzie jesteś? Rozglądam się. Ja jestem przy tu. Przy takim czymś stoję.
takim czymś Apple, czyli chyba pominąłem Apple.
Jasne. Tak jakby przy wjeździe na parkingi.
Tak, ominąłem. Więc dzisiaj tylko pokażę wam nową modyfikację, którą dodali. Którą jest, że możemy na przykład... O, tu są jakieś fajne samochodziki. Poczekaj.
Na lotnisku. Ale zaraz chyba pójdę do tego samochodu policyjnego, co stoi po drugiej stronie ulicy i go zabiorę.
Dobra, czyli to jest właśnie... Dobra, ja jadę tam.
No, szukam cię, rozglądam się i nie ma ciebie. Gdzie ty jest? A coś tam jedzie, poczekaj. A co to jedzie?
A ja z takim radiowozem takim.
Nie, to jakiś żółty samochód przyjechał. Ale światełka ci świecą?
No takie migacze jakby, no wiesz.
No, ale tu mi nic nie miga.
Przy Airport jest taki napis. Airport.
No i snajper przyjedziesz chyba.
Poczekaj, ja cię szukam. Czekaj.
Chyba, no to musisz być tam. Bo jak nie, to ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Normalnie, a może ty jesteś na lotnisku, ale w innym mieście?
Ej, no, też może tak być.
Tak, też taka akcja. Słuchaj, a co by było, jak ja pójdę do tego samochodu policyjnego?
Jak go ukradniesz, to cię zacznie policja ścigać.
I tam.
To serio, tak teraz zrobiłem, ale już mnie policja nie goni.
Idę. Ciach.
Więc no, poczekaj. Ja cię szukam.
Dobra.
Chyba nie ma komendy policji.
Dobra, jestem w samochodzie policyjnym i teraz jadę, ale jak tu się jedzie?
A masz taką... Dobra. Tak samo jak chodzisz.
No, to próbuję. Na razie to się rozglądam i próbuję.
O, to chyba ty jesteś tutaj w tym budynku. Czy nie, ale tutaj może... Znalazłem coś. Ja jestem tak przy takich dużych barierkach.
Wiesz co? No, fajnie, cieszę się niezmiernie, ale wiesz co, nie mogę wysiąść z tego samochodu.
A bo to się... Tutaj. Gdzie ty właściwie jesteś?
O, dzięki. Słuchaj. Wiesz co, jakiś idzie tutaj.
Poczekaj. Poszukajmy cię na mapce.
A na mapie nie ma nic. Cysterna jedzie z paliwem na lotnisko.
Ty może faktycznie jesteś...
Ja jestem w San Francisco.
Ja pominąłem jedno miejsce. Ja pominąłem jedno miejsce. Znaczy miejsce, Boże. Pomyliłem się.
Słuchaj, ale ja jestem na lotnisku w San Francisco. A ty gdzie? O, tu jakaś policja. Minęłam. Wracaj do tyłu, do tyłu. Cofnij. Cofnij, cofnij.
Poczekaj.
Karetka za tobą jechała, a teraz już nie jedzie. Minęła mi jakaś... Jakbyś cofnął do tyłu, to może byłobyśmy się...
Czekaj.
Objeżdżasz chyba coś.
Czekaj. Ja tutaj... O, widzisz, jak ja tutaj?
Nie.
To chyba nie ty.
Słuchaj, ale w jakim mieście jesteś?
Chyba w San Francisco też. Też. O Boże, bo ja pojechałem aż do innego miasta, pojechałem mostem, to ja muszę się wracać.
Mi się wydaje, że ty to jesteś w Los Angeles. Bo chciałeś być w Los Angeles.
No zawsze tam marzyłem, no.
Tak, a jestem w San Francisco i chyba się jednak nie spotkamy dzisiaj.
Dobra. Spotkamy się. Poczekaj.
W grudniu po południu. Nic się tu nie dzieje. Słuchaj, gdzie ty jesteś?
Na lotnisku. Ja wjechałem na lotnisko.
Nie mogłeś wjechać na lotnisko, bo ja tu obserwuję wszystko dookoła.
Dobra, poczekaj, ja przylecę po ciebie czymś.
Tak.
Patrz w niebo, to zobaczysz taki wielki samolot.
Na motylu chyba.
<laughs> Na motylu. A, i to jest tutaj ten update. Popatrzcie, że można pilotować tutaj. Ja wejdę sobie tylko. Tutaj.
I patrzcie.
No i co, lecisz?
Mogę? Dobra, ja lecę.
To przyleć do San Francisco, bo ja tu czekam. Albo do Las Vegas.
Dobra, patrz w górę, bo ja tutaj...
No patrzę w górę i widzę tylko niebo. Niebo i niebo.
Boże, wypadłem ze samolotu.
To patrzę, czy nie spadasz z nieba, ale ci nie ma też.
Dobra, ja wezmę tym razem ten mały.
Więc może helikopter i byś mi linę rzucił.
Poczekaj, tylko ja sobie wezmę kamerę. Czy ja mogę do tego samolotu wsiąść?
Ty się nie zastanawiaj do jakiego, bo mnie zaraz tutaj policja zgarnie.
Nie, nie mogę. Dobra, spoko, ja tutaj panuję. Może tego samolotu użyję? Dobra, ale z pierwszej kamery nie. Niestety, słuchajcie, bo z tej drugiej to... Oj, nie to. Dobra, mus i teraz. Bum, silniki.
Proszę pana, proszę pana, stoję tutaj całkiem sama.
O, dobra, dobra. Lecę, ja będę tutaj tak leciał.
Gdzie? Czym lecisz?
Samolotem takim. Zginąłem, bo się rozbiłem o budynek. Te, też mi coś. <laughs> Pilot ze mnie taki jak ze skałetki.
Jak?
O Boziuch, no.
Taki z ciebie kiepski pilot. Proszę pana, proszę pana, ja tu stoję całkiem sama.
Dobra, ja będę jechał po całym mieście, zobaczysz taką kałetkę.
Policja do mnie przyjechała. Jakiś samochód policyjny.
Policja.
Nie, poczekaj, wejdę na chodnik.
Tak? Dobra.
Próbuję wejść na chodnik, prawda?
Mam jedną gwiazdkę, czemu? A, bo rozwaliłem samolot, no to jest chyba jasne.
Ale ja się myślę, że samochód przyjechał i nikt go nie prowadzi.
To ty musisz być w tym drugim posterunku policji, ale...
Nie jestem w posterunku policji, tylko jestem na lotnisku.
No, to na lotnisko, ale...
Słuchajcie, kochani widzowie, to się nie stanie, żeby ten pan dzisiaj tu przyleciał, przyjechał albo...
Spadam, zostawiam cię.
Dziękuję bardzo, dlatego też zaprzyjaźniam się z tym panem policjantem. Dzień dobry panu. Jestem Rózia Nieduzia.
Dobra, ja jadę na lotnisko.
Pan Antoni po mnie nie przyjechał, panowie policjanci odstawią mnie do domu.
Dobra, ja sobie lecę na lotnisko.
Lecę, bo chcę.
Na lotnisko jadę.
No to leci pan.
Ej, poczekaj, bo chyba cię znajdę.
Chyba nie.
A nie, to tutaj nie.
Kochani widzowie, my się jednak nie zobaczymy. Natomiast będziecie się widzieć cały czas z Antosiem.
Mhm.
Może w 58. odcinku w końcu mnie znajdzie. A to jest dopiero pierwszy, więc jeszcze daleka droga przed nami.
No. No właśnie, dobra.
To ja się z wami żegnam i życzę miłej zabawy z Antosiem.
Ja.
A ja lecę właśnie, znaczy płynę, nie. Jak to się wymawia?
No z samolotem to raczej ciężko płynąć.
Nie wiem. No raczej. Więc ja sobie tutaj bum. I wjeżdżam na lotnisko, słuchajcie. Tym razem wziąłem malutki samolocik. Wiecie? Dobra, jadę. Helikoptery tu są, ale są Cessny. Ja biorę Cessnę. Wszystkie są zepsute poza jedną. Dobra, biorę tą jedną. Patrz.
No
Tutaj most i teraz bum.
tak, ale wiecie, on wystartuje, oczywiście uderzy w jakiś dom. No bo tak jak zwykle będzie katastrofa.
Jak zwykle.
I dlatego też
Karetka! Zjedź mi z drogi, ja wysiadam. Poczekajcie, wezmę tamten. Tamten na razie. Hop, po skokach. Więc my zaraz się żegnamy, tego jeszcze odlecę pięknie sobie.
tak, do gwiazd albo w kierunku tęczy, ale coś mu się pali oczywiście w silniku. Jakiś mały...
Patrzcie, lecimy! W chmury.
Antoś leci, tak, leci sobie kabarecik. Antoś poleciał, ale już...
W ogóle mi się silnik pali. A my widzimy się w następnym materiale.
Właśnie, no. Tak, w 58 odcinku się znowu spotkamy.
No. Ale popatrz, jak tym się fajnie lata.
Wszyscy razem.
Ty, ja nigdy nie latałam aż takim fajnym samolotem.
No, raczej to ty nie lecisz, tylko spadasz, bo ci się silnik pali.
No. <laughs> O Jezus, nie! O. Siemanko, cześć!